Cześć. Suszarka Bosch, około sześć lat użytkowania i co jakiś czas ostatnio wyświetlał się taki komunikat graficzny. Za każdym razem czyściliśmy tutaj to wnętrze. Tu dokładnie ten filtr. No i hulało to, ale nie dawało mi to spokoju, bo po tym czyszczeniu, powiedzmy, suszenie dalsze yy, się odbywało, suszenie dochodziło do końca, ale nie dawało mi to spokoju, coś, coś gdzieś mu nie pasowało tej suszarce. Jakiś czujnik, jakiś coś. Dopiero teraz, grzebiąc tam w środku, tu się już wydawało wszystko w miarę czyste, ale była tam taka klapka jedna. Ona teraz jest tutaj. Z takimi oto zatrzaskami dwoma. Wyjąłem ją. No trzeba było, trzeba było sprytnie to jakoś dwoma palcami tu podważyć. No nie było, ale dało się. Nie było zbyt łatwo, ale dało się. No i dlaczego nagrywam filmik? Bo jestem sam ciekaw. Ja już tam dotykałem, co tam dotykałem, nie widziałem. Około sześć lat użytkowania. I teraz będziecie świadkami, wy, moi potomni, co tam się uzbierało przez sześć lat i dlaczego suszarka nie chciała chodzić. No to patrzymy, aż się boję. Oczywiście wyłączcie z prądu, jak to robicie. O fuck. O fuj. O fe. O matko, jakie gluty. No, uzbierało się tego. Patrzcie. Nic przyjemnego. Tam jest tego jeszcze sporo. Prawdopodobnie zatkał się. Teraz już wiem, jak to działa. Tam się woda powinna zbierać i powinna gdzieś tam rurką, rurką iść do góry do zbiornika. No ale jak tyle glutów się uzbierało, to się pewnie zatkało.
No pięknie. No pięknie. W instrukcji no sto procent nie mam pewności, ale wydaje mi się, że nic o tym nie było mowy, żeby tego czyścić. Tego miejsca. Tu jest numer suszarki, w razie czego. Zajrzyjcie sobie tam. A co tam jeszcze nagram? Może wnętrze?
O fuj. Sześcioletni zbiór. Sześcioletni zbiór kłaków. Fe. No to na razie.